W ostatnim czasie coraz więcej kredytów hipotecznych jest zaciąganych przez obcokrajowców. I co ciekawe, obcokrajowcy, jeżeli chcą kupić mieszkanie w Polsce, jeżeli nie zaciągają przy okazji kredytu hipotecznego, to właściwie tu nie ma jakichś większych ograniczeń. Właściwie każdy może kupić mieszkanie w Polsce. Nawet jeżeli ktoś nie przebywa fizycznie w Polsce, może ustanowić pełnomocnika, który za niego dopełni wszystkich formalności. Wyjątek właściwie stanowią mieszkania, które znajdują się w strefie przygranicznej, albo też budynki, które są związane z gruntem, czyli jak kupujemy dom z działką, no to już wtedy musimy uzyskać odpowiednie zezwolenie, czy też dom właśnie w strefie przygranicznej również musimy mieć zezwolenie MSWiA. No ale poza tym właściwie nie trzeba tutaj żadnego zezwolenia, ale oczywiście są pewne dodatkowe wymogi, jeżeli chcemy zaciągnąć kredyt hipoteczny. No, standardowo oczywiście trzeba posiadać stałe źródło dochodów, trzeba posiadać przynajmniej 10% wkładu własnego. No i poza tym pokazać dokumenty, które potwierdzają, że taka osoba legalnie przebywa w Polsce. Jeżeli taka osoba ma kartę stałego pobytu, no to wtedy właściwie nie ma problemu, w większości banków taki kredyt bez problemu uzyska. Jeżeli to jest zezwolenie na pobyt czasowy, no to wtedy ten okres, na który jest ona wydawana, musi być przynajmniej na 12 miesięcy do przodu. Wtedy też można taki kredyt uzyskać i właściwie w większości banków jest to możliwe, więc dzięki tym wymogom, które nie są jakieś specjalnie skomplikowane, zdecydowanie zauważamy zwiększoną liczbę osób, właśnie obcokrajowców, którzy decydują się na zaciągnięcie kredytu. W przypadku Expandera w ubiegłym roku to było około 200 milionów złotych. Na taką kwotę zostały zaciągnięte kredyty hipoteczne przez obcokrajowców i co ciekawe, wiele wskazuje na to, że w tym roku jeszcze więcej może być takich osób. No, nie powinno to oczywiście dziwić, mamy tych obcokrajowców coraz więcej i też sytuacja na rynku pracy jest na tyle dobra, że skłania ich do tego, żeby wiązać swoją przyszłość, swoje plany z Polską. Także Polacy oczywiście chętnie w ostatnim czasie te mieszkania kupują, no bo ta dobra sytuacja na rynku pracy ich do tego zachęca. No i obcokrajowcy również postępują w ten sposób. Oczywiście wielu z nich wynajmuje mieszkania, no ale w Polsce w większości miast jest tak, że ta rata kredytu jest bardzo zbliżona do tego, ile trzeba zapłacić za wynajem mieszkania, więc no jeżeli ktoś długoterminowo planuje wiązać swoją przyszłość z Polską, no to często decyduje się na zakup. Jest też oczywiście wiele takich osób, która kupuje takie mieszkania po to, żeby swoim rodakom wynajmować takie mieszkania, więc jest to pewnego rodzaju forma inwestycji, więc to, co obserwujemy teraz na rynku nieruchomości, też w pewnym stopniu to duże zainteresowanie zakupem, no w pewnym stopniu też odpowiadają za to obcokrajowcy. Oczywiście ta skala jest no nieporównywalnie mniejsza w porównaniu do tego, ile mieszkań kupują Polacy, no ale jest to na pewno warte odnotowania.